Witajcie w naszym pierwszym Kocham tę roślinę. Dzisiaj opowiem Wam o bardzo fajnej roślince, nazywa się ciemiernik. Ma przepiękne kwiaty, liście zimozielone i za chwilę zacznie przekwitać w ogrodach, w środowisku naturalnym. W centrach ogrodniczych możecie jeszcze znaleźć sadzonki, które są bardzo ładne, gęste. Jeżeli się postaracie, to nawet mogą być niedrogie. E, za jakieś dwa tygodnie będą zupełnie niedrogie, ponieważ przekwitną zupełnie i będą same liście i centra ogrodnicze na pewno będą starały się to wyprzedać. Proponuję, żebyście koniecznie takiego ciemiernika sobie do ogrodu wsadzili. Możecie się nim cieszyć długo przed przebiśniegami. E, trzy ważne rzeczy przy kupowaniu ciemiernika. Wyszukujemy sadzonek, które są dość gęste. Jeżeli mamy do wyboru sadzonkę z małą ilością od, odrostów, a sadzonkę gęstą, to wybieramy oczywiście sadzonkę gęstą. Przez lato ona nam się jeszcze bardzo ładnie, bardzo ładnie <clears throat> rozkrzewi i w przyszłym roku będzie miała dużo kwiatów. Natomiast nie zwracajcie uwagi na, na to, że kwiatki zaczynają wyglądać tak. Nie jest to żadna choroba, po prostu te kwiaty zaczynają przekwitać. Jest to naturalne dla tej rośliny. Ciemierniki sadzimy w miejscach półcienistych. E, pamiętamy o tym, że nie wolno nam ich przelewać. Kwitną od lutego do końca marca. Te oczywiście są troszeczkę specjalnie podpędzane, także pamiętajcie, że teraz w centrach ogrodniczych, jeżeli mają tak piękne kwiaty, u was w ogrodach właśnie będą przekwitać, tak? E, temperatury, które znoszą ciemierniki, to do minus dwudziestu, minus dwudziestu pięciu stopni. E, także nie martwimy się tą zimą. Zobaczcie, on jest naprawdę prześliczny. Przepiękny jest. Znalazłem jeszcze jednego, pokażę ci. Ten ma dla odmiany, tak, zielono-bordowy, po prostu jest no przecudowny.
No ten jest zielony w ogóle, żeby było.
E, pamiętajcie, jest jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Czasami chcemy mieć ciemiernika w pojemniku, czyli w doniczce, tak? Stawiamy go na tarasie i tak dalej. Jeżeli postawicie sobie ciemiernik na tarasie, to musicie pamiętać, że wytrzymuje wtedy temperatury tylko do minus pięciu stopni, czyli nie trzymamy ciemiernika pełną zimą w samej donicy, tak? Nasadzamy, nasadzamy sobie do ogrodu, tutaj praca w w centrum ogrodniczym. Ciemierniki nasadzamy do ogrodu wtedy do minus dwudziestu pięciu, jeżeli mamy w pojemniku do minus pięciu stopni. Czyli pamiętamy o zabezpieczeniu donicy, zabraniu jej do, do domu.
A jak z tym podlewaniem?
Jak z tym podlewaniem? Podlewanie umiarkowane, tak? Nie przelewamy rośliny, aczkolwiek pilnujemy, żeby miała w miarę wilgotno. Piękne znalezisko. Ciemiernik z ciemnymi bordowymi kwiatami. Jest cudowne. Ma, zobaczcie, jakie jest, ma piękne odrosty. Także będzie wyglądał fantastycznie w przyszłym roku. No i będzie nietypowy. Wszyscy na pewno mają ciemierniki białe. A polecam poszukać. Może gdzieś wam się też uda dostać przepiękny ciemiernik bordowy.
My znaleźliśmy tylko jeden.
My znaleźliśmy tylko jeden, za chwileczkę go oddamy przesympatycznej pani, która nas o to poprosiła. Kocham tę roślinę.